Witam serdecznie wszystkie osoby zainteresowane badaniem kosmicznych zależności między tym, co dzieje się na niebie, a tym, co dzieje się tu u nas na Ziemi. Spokojnie, to tylko astrologia. Dziś będziemy mówić o pełni w Bliźniętach, jednej z najweselszych pełni w roku astronomiczno-astrologicznym, ale zanim do tego przejdziemy, to zaproszę Was tradycyjnie na inne moje social media, Facebook, Instagram są do Waszej dyspozycji. Tam trochę śmiechowych rzeczy i szansa na bardziej bezpośredni kontakt. No i Patronite, jeśli macie potrzebę wyrazić swoją wdzięczność za to, co robię, za free w internecie dla nas wszystkich, to możecie subskrybować mnie właśnie tam, uiszczając drobną opłatę, w zamian za którą dostaniecie super bonusy. Na przykład za 30 zł macie możliwość obejrzeć film o retrogradacji Marsa, którą przeżywamy, którą doświadczamy. Niektórzy lepiej, niektórzy gorzej, ale niezwykle intensywnie, teraz i przez najbliższe tygodnie do końca roku. A poza tym filmy o tym, jak działa Słońce w każdym znaku, jak Księżyc działa w każdym znaku, jak działają węzły lunarne w każdym znaku, to wszystko za 30 zł. A poza tym możliwość uczestniczenia w astroseminariach, które odbywają się raz w miesiącu pod koniec miesiąca, kiedy interpretujemy Wasze kosmogramy. Zapraszam, Patronite czeka. A na razie biorę się do pracy. Pełnia w Bliźniętach wydarzy się 8 grudnia o godzinie 5 nad ranem, 6 minut po pełnej godzinie, czwartek dla Warszawy. Pełnia to spotkanie Słońca i Księżyca. Słońce znajdować się będzie, oczywiście spotkanie naprzeciwko siebie, bo nów to jest czułe objęcie w ramach koniunkcji, czyli wtedy, kiedy planety mają tę samą wartość kątową, a pełnia to jest opozycja, czyli naprzeciwko siebie stają Słońce i Księżyc. Słońce w 16 stopniu i pierwszej minucie Strzelca, a Księżyc w 16 stopniu i pierwszej minucie Bliźniąt, w tym przypadku w koniunkcji z retrogradującym Marsem. Mars jest ukrytym głównym bohaterem tej pełni. Mars w 16 stopniu 7 minucie Bliźniąt tworzy mocny uścisk z Księżycem. Na wstępie, co trzeba zaznaczyć? Koniunkcje Marsa z Księżycem działają trochę tak, jakby podgrzać wodę w szklance. Mało miejsca, dużo bulgotania, jest obawa, że szkło może pęknąć. Księżyc jest naszym zbiornikiem emocjonalnym. To jest to, w jaki sposób przeżywamy i w jaki sposób instynktownie reagujemy na otaczający nas świat. Dlaczego instynktownie? Bo w oparciu o przeszłe doświadczenia, przede wszystkim te wyniesione z domu rodzinnego. Mars z kolei to jest nasze zwierzątko, które chce za wszelką cenę dorwać to, na co ma ochotę.
To jest to ostrze pragnienia, którym wchodzimy w rzeczywistość i przedzieramy je na pół albo i na więcej kawałków. Mars tradycyjnie związany z baranem, czyli jakość kardynalna żywioł ognisty, a w przypadku Księżyca mamy żywioł wody i jakość kardynalną. Zgodność co do jakości, czyli do dzieła. Jak najprostszą drogą do celu. I lepiej być w akcji niż w medytacji. Natomiast ogień i woda, tak jak same nazwy wskazują, wyzwalają dużo emocji, dużo sił odśrodkowych działać będzie. Będziemy potrzebowali znaleźć jakieś ujście dla tego buzującego kociołka. Ludzie, którzy mają w swoich kosmogramach urodzeniowych koniunkcję Mars-Księżyc, są bardzo podatni na inspirację. Może przyjść jakiś pomysł i od razu zapalają się do tego, aby działać. Szukają spokoju w działaniu. Ale też tak łatwo jak coś przychodzi, tak łatwo może zniknąć. Także potrzeba czegoś ekstra, aby podtrzymać ten zapał, jaki jest wyzwalany przez ognistą interwencję Marsa. Więc na wstępie będzie emocjonalnie, będzie bezpośrednio i będzie, co tu dużo mówić, agresywnie. Agresywnie to nie oznacza źle. I to jest też coś, o czym chciałbym porozmawiać, bo trudno jest uniknąć agresji w przypadku tego kosmogramu, kiedy Mars wchodzi w koniunkcję z Księżycem i jest w opozycji do Słońca. Poza tym Słońce znajduje się w ognistym znaku Strzelca, same będąc ognistym obiektem, bo Słońce jest powiązane z archetypem lwa. Dużo ognia, czyli dużo działania na zewnątrz i potrzeby stworzenia czegoś, co będzie nasze, bardzo nasze. Ale rozgadałem się o tej koniunkcji Księżyc-Mars, a chyba powinniśmy zacząć od Słońca. Słońce w Strzelcu z Bodasamsą Bliźniąt. Co łączy bliźnięta i Strzelca? Edukacja. Potrzeba szerzenia wiedzy, informowania innych. Piękna sprawa, piękna cecha. Ci, którzy głoszą dobrą nowinę, mają na pewno coś wspólnego ze Strzelcem i muszą mieć ten komponent bliźniaczy, który sprawia, że chcą wyjść do świata i coś w nim namieszać. Jednak pamiętajmy o tym, że poza tym, że Strzelec jest wspaniałym znakiem, który poszerza krąg naszej świadomości, daje nam światło, nadzieję, jest tym punktem jaśniejącym na końcu tunelu, to ma też swoje trudne strony. Nie powiedziałbym, że mroczne, bo trudno mówić w przypadku ognistego słońca w ognistym znaku Strzelca o mroku, ale jest to coś nieharmonijnego i stawiającego opór. Strzelec bywa Arogancki i przemądrzały w związku z przywiązaniem do swojej prawdy. I żeby było jasne, nie mówię o konkretnych ludziach, bo konkretni ludzie są wypadkową różnych archetypów. Mówię o archetypie jako takim, o czystej barwie, która w przyrodzie sama nie występuje przez się, ale jest zawsze z domieszką czegoś. Natomiast ta trudna strona strzelca polega na tym, że mamy do czynienia z jakimś ortodoksem, który bez względu na to, czy to się podoba innym, czy nie, wygłasza wykład. I jest przekonany o tym, że puenta tego wykładu ma trafić do wszystkich głośno, jasno i wyraźnie. Jest w tym coś przemocowego i agresywnego, jeśli nie zostanie to zbalansowane o komponent innego znaku, jak na przykład bliźniąt. Bliźnięta są zawsze w parze. To jest jeden i drugi punkt widzenia. Ty mówisz tak, a ja mówię na opak. I ty masz rację, ja mam rację, bo racja jest gdzieś pomiędzy. Racja jest w przypadku bliźniąt zjawiskiem przejściowym, efemerycznym, tranzytywnym. W przypadku strzelca prawda jest zawsze po jego stronie. I to, z czym będziemy potrzebowali i potrzebowały się zmierzyć w ramach tej pełni, to to, jak świat reaguje na naszą prawdę. I okaże się, że zareaguje agresywnie. <laughs> Świat zareaguje, hej, ja też tutaj jestem, też mam coś do powiedzenia. I niekoniecznie mam ochotę słuchać twoich mądrości. Być może nie spotkamy się bezpośrednio z takim komunikatem, ale ten, kto ma uszy, będzie słuchać i ten, kto ma serce, będzie patrzeć w serce. Strzelec może mieć problem z tym, żeby usłyszeć to, co jest artykułowane szeptem. Strzelec uwielbia grać ze zwycięzcami i lubi trzymać się z tymi, którzy mają tyle co on albo i więcej niż on. Ale nie wszyscy tak mają. Świat nie jest urządzony według zasad wodnikowego komunizmu i nie wszyscy mają porówno. Niektórzy mają mniej, a niektórzy więcej. Ci, którzy mają mniej, nie mają takiej siły przebicia jak strzelcowe czempiony. I teraz jasne, możemy bujać się z tymi, którzy są lepsi, którzy będą nas inspirować, będą nas pociągać ku szczytom. Ale w ten sposób tracimy być może dostęp do czegoś bardzo ważnego, delikatnego, czułego, intymnego, co daje nam spełnienie. Bo to, co niesie księżyc, to pełnia, czyli poczucie bycia napełnionym, napełnioną.
Dlatego Słońce i Księżyc stają w opozycji raz na miesiąc, abyśmy mogły i mogli przyjrzeć się temu, czego nam brakuje, aby dopełnić funkcjonowanie tego archetypu, w którym znajduje się Słońce. Słońce, znajdując się w Strzelcu, chce, żebyśmy byli dumni z tego, jaką prawdę wyznajemy. Chce, abyśmy głosili całemu światu to, w co wierzymy, do czego jesteśmy przekonani i co wynika z naszego doświadczenia głębi, porażki i kryzysu. Czyli to, co było wcześniej, czyli w Skorpionie. Prawda? Jak już jesteśmy zwycięzcami, czyli odbiliśmy się od dna i wznieśliśmy się ku szczytom, super. Ogłaszamy to całemu światu. Wrzucamy na wszystkie rolki naszych social mediów, niech się kręci, niech inni głoszą naszą sławę i chwałę. Tylko, żeby czuć spełnienie w tym wszystkim, potrzebny jest element dopełnienia, czyli tego, co niosą ze sobą bliźnięta. Czyli żeby strzelec mógł głosić swoją prawdę, to ktoś go musi słuchać. A żeby ktoś go słuchał, to wcześniej strzelec musi usłyszeć, co ma zostać powiedziane, żeby zostało to usłyszane. Magia. Ale strzelec to potrafi, jeśli wejdzie we współpracę z bliźniętami, a jest na to szansa. Jest na to szansa. I teraz to, z czym możemy się zmagać przede wszystkim w ramach tej pełni, to agresja ze strony innych ludzi. Strzelec z racji tego, że ma bardzo wysokie standardy moralne i lubi przedstawiać się w jak najlepszym świetle, może mieć problem z tym, żeby przyznać się do tego, że sam jest agresywny. Natomiast to, co wypuszcza w świat, to jest bierna agresja. Agresja, która jest okryta woalem moralnej wyższości, czy też autorytetu wiedzy, który z góry pozwala rzucać ostrza własnych osądów, które trafiają w tych, którzy słuchają. I teraz jest szansa na to, żeby zobaczyć, przekonać się i sprawdzić, co dostajemy w zamian. Księżyc plus Mars to są wkurzeni ludzie. Mars reprezentuje złość, Księżyc reprezentuje reakcję, która działa na poziomie instynktownym, która rozchodzi się, tak jak kręgi na wodzie, po wspólnocie ludzi, którzy się ze sobą identyfikują. Więc jeśli mamy do czynienia z kimś, kto z pozycji autorytetu nadużywa swojej władzy i wiedzy, no to ci, którzy mieli go słuchać, teraz mu odpowiedzą. Odpowiedzą mu złością. Raczej bezpośrednią. Już nie będą się patyczkować. Szkoda na to czasu i atłasu. To jest niesamowite, ale w momencie, kiedy Słońce znajduje się dokładnie w opozycji do Marsa, to wtedy przechodzimy przez połowę czasu trwania retrogradacji Marsa. Czyli teraz będziemy mieli już z górki. Pod koniec listopada Merkury i Wenus przeszły też opozycję do Marsa. Czyli mieliśmy jakieś zapowiedzi, jakieś przedtakty, jakieś preludia tego wybuchu złości, który na nas czeka wraz z pełnią w Bliźniętach, która jest niezwykła, niezwykła ze względu na tę koniunkcję oraz całkiem mocny trygon Saturna do Marsa i do Księżyca. Czy jest szansa na to, że ta złość, ona zostanie wykorzystana w jakiś strukturalnie pożyteczny, sensowny sposób? Czyli nie skończy się na tym, że wybuchniemy i do widzenia. Potrzebne było nam to tylko i wyłącznie dla naszego emocjonalnego oczyszczenia. Nie, chodzi tutaj też o dokonanie jakiejś zmiany, no bo mamy też Urana na descendencie. Uran na descendencie to jest podpalamy laskę dynamitu i rzucamy ją na drugą stronę. Bądź też przychodzą do nas ludzie, którzy są laską dynamitu. I z racji tego, że Księżyc i Mars są w tym samym, prawie w tym samym sektorze, dobra, okej, bo Uran jest na descendencie, jest co prawda w szóstym sektorze, ale za chwilę przechodzi tak do siódmego sektora, ale jest po tej samej hemisferze, w tej samej hemisferze. Ta laska dynamitu przyjdzie z ludźmi od świata. A więc jeśli możemy coś sobie dać w ramach tej pełni, to dajmy sobie szansę na to, by przekonać się o tym, że nie jesteśmy nieomylne i nieomylni i że warto jest słuchać ludzi, bo wraz z tym słuchaniem przyjdzie spełnienie, poczucie pełni. Jeśli cierpieliśmy do tej pory na taką sytuację, że nadajemy do świata, nadajemy, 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 a świat nas nie słucha i nie rozumie, to teraz jest szansa, żeby zrozumieć, czemu nie rozumie i czemu nie chce odpowiedzieć. Potrzeba dialogu i rozmowy. Rozmowy, która zakłada wielostronność, wszechstronność, wielokierunkowość. Bo księżyc jest w bliźniętach, więc trzeba dać szansę się wygadać ludziom. No i jeszcze jest w 12 Strzelca. Więc ci ludzie też mają w sobie ukryty komponent mądrości. I ta mądrość, ona pomoże nam skontaktować się też z naszą wiedzą i z jakimś szacunkiem. Co jest ważne, w momencie, kiedy strzelec nie ma szacunku wobec tych, do których przemawia, wtedy pozostaje jak cymbał brzmiący.
to nie ląduje w żaden sposób po drugiej stronie, tylko unosi się w powietrzu, jak scholastyczne abstrakcje. Strzelec lubi łamigłówki pod tytułem Ile diabłów zmieści się na główce od szpilki. Ale to niekoniecznie musi trafiać do ludzi, którzy przychodzą do niego z konkretną prośbą o pomoc. Strzelec jest o tyle skuteczny, o ile jest w stanie dostrzec i dojrzeć tych, do których ma przemówić ze swoją prawdą. I tym magicznym komponentem udanej komunikacji strzelca jest szacunek, który bierze się z poczucia własnej wielkości, której nic nie zagraża. Nic nie zagraża. Bo to jest tak. Jeśli strzelec dogłębnie przeszedł skorpioniczną lekcję kryzysu, w ramach którego dotknął istoty prawdy, to wie, że tej prawdy nic nie jest w stanie podważyć, zanegować, że ona będzie biła z niego jak energia atomowa z reaktora. Natomiast jeśli prawda została wytworzona po to, aby ukryć niepewność, brak, strach związany z doświadczeniem, którego nie udało nam się w pełni skonsumować, zabrakło nam woli i odwagi, aby zejść do dna piekieł i chcemy zamaskować swój strach konstruktem teorii i prawdy wymyślonej, zasłyszanej od innych, to wtedy mamy do czynienia ze świętą inkwizycją. I to jest ta trudna, niewygodna strona strzelca, która bierze się z nieskonsumowania tego, co było wcześniej, czyli skorpiona. Bo naprawdę trudno jest zajmować się astrologią, uczyć się astrologii, żyć według astrologii, jeśli nie zrozumiemy dynamiki archetypów i tego, w jaki sposób każdy archetyp jest ze sobą powiązany, jak razem tworzą cudowną kosmiczną konstelację. O czym mówię w kursie astrologii, do którego zachęcam Was, bo uwierzcie mi, nie ma niczego ważniejszego dla mnie w mojej pracy niż to, żebyście sami stali się własnymi <laughs> astrologami i abyście interpretowali sobie to, co dzieje się na niebie w zgodzie z waszym własnym życiem. I do tego potrzebne są narzędzia astrologiczne, które myślę, że dostarczam w ramach kursu, który jest dostępny online na mojej stronie internetowej. Tam znajdziecie wszystkie informacje. Zapraszam Was serdecznie.
Dlatego ważne jest to, żeby mieć świadomość tego, że jeśli nie odrobimy lekcji wcześniej zadanej, no to później możemy tylko świecić oczami i odwracać uwagę od tego, co nie zostało wykonane. A tutaj ascendent w przypadku tego kosmogramu jest w Skorpionie. Więc chodzi o intensywną transformację, w ramach której łączymy się z tym, co trudne, ale potężne. I to, z czym moim zdaniem trzeba się połączyć, to z faktem, iż inni, chociaż mogą być słabsi, mniejsi, głupsi, to mają coś, co wymaga dostrzeżenia, uszanowania i docenienia. Bo z jakiegoś powodu chcemy do nich przemawiać, chcemy się z nimi kontaktować, chcemy im coś dać. I żeby ktoś coś przyjął od nas, najpierw musimy uznać tego kogoś dokładnie takim, jakim on jest, jakim ona jest. I to nie jest tak, że to, co my ofiarujemy, nagle uczyni czyjeś życie jasnym, świetlistym, wspaniałym. Druga strona ma prawo zadecydować. Albo mi się przyda, albo mi się nie przyda. I ten, kto daje, jest w służbie temu, kto przyjmuje. Jest tak, że mamy jeszcze kwadraturę Neptuna do osi Słońce, Księżyc, Mars. Ta kwadratura, ona oczywiście działa przez całą długość, znaczy ta kwadratura Mars, Neptun, ona jest w mocy od jesieni i wygaśnie dopiero na wiosnę 2023. To jest związane z retrogradacją Marsa, bo 3 razy zostanie uczyniony dokładny kąt 90 stopni między Marsem a Neptunem, o czym opowiadam w wideo o retrogradacji Marsa na Patronite. Ale teraz ta kwadratura zostaje aktywowana przez oś Słońce-Księżyc. Bardzo ważny moment. Właściwie kulminacja retrogradacji Marsa. To jest to, po co ta retrogradacja się wydarza. Więc dajmy sobie szansę na to, aby zobaczyć, w jaki sposób przychodzi do nas subtelna inspiracja. Bo to, co przynoszą kwadratury Neptuna, działa podprogowo. Jeśli nie wejdziemy w siebie i nie wykorzystamy naszej wrażliwości i pewnej częstotliwości wyobraźni, to możemy to przeoczyć i wtedy będzie musiało się to manifestować przez wypadki, choroby, nieszczęścia i tak dalej. To wszystko, z czego słynie Neptun, a chodzi tutaj o złą sławę.
Neptun posyła tego rodzaju miny w momencie, kiedy nie korzystamy z jego dobrodziejstwa, czyli subtelnego wglądu, który pozwala nam wyostrzyć naszą wyobraźnię. Skorzystajmy z tego i wejrzyjmy w to, co się dzieje między nami a innymi ludźmi na poziomie intersubiektywnym, czyli takim, który konstytuujemy razem. Czego brakuje, czego jest za dużo, jak możemy to zrównoważyć. I wyobraźnia będzie tutaj pełniła wyobraźnia i wrażliwość. Wrażliwość na to, co zazwyczaj jest przeoczone i nieusłyszane. Bo ostatecznie przecież opozycje są w swojej naturze wagowe, czyli dążą do równowagi. I chodzi o to, aby uznać i jeden archetyp, i drugi archetyp, i aby wymieszać coś, co jest w nich piękne, dobre, słuszne i zbawienne. A zwrócę jeszcze raz uwagę na to, że Słońce jest w znaku Strzelca, Dwadasamsa Panny, a Księżyc jest w znaku Bliźniąt. Kurczę, nie, pomyliłem się. <laughs> Słońce jest w znaku Strzelca, Dwadasamsa Bliźniąt, a Księżyc jest w znaku Bliźniąt, Dwadasamsa Strzelca. Piękna szachownica, piękna przeplatanka. Jedno chce się uczyć od drugiego, drugie chce się uczyć od pierwszego. Jest czym się wymieniać. Korzystajmy z tego. Okay. Skoro wkrada nam się panna, to oznacza, że trzeba skończyć. Panna jest ostatnim znakiem z hemisfery indywidualnej. I ona podsumowuje i mówi o tym, że trzeba prawdopodobnie odpocząć. Dobra, rozgadałem się, ale jest o czym gadać. Dzięki, pozdrawiam i do zobaczenia.